Czy można zasłużyć sobie na niebo? To pytanie pojawia się w bardzo wielu dyskusjach, w bardzo wielu rozmowach, a pewnie czasami też w naszych głowach. Słowo Boże mówi na ten temat bardzo jasno, a ja mam wrażenie, że dalej wielu z nas nie zna odpowiedzi na tą wątpliwość. Dlatego ją rozwijemy w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym Kwadransiku ze Słowem. Jest środa, to znaczy, że nie było mnie tu tydzień. E, powinny pojawić się dwa odcinki, których nie było, za co Was bardzo przepraszam. Ale pracy było tyle, że odcięło mi prąd i stwierdziłem w pewnym momencie, że e, dacie radę, świat się nie zawali. Jak widać, ziemia kręci się dalej. E, niektórzy pewnie się nawet nie zorientowali, że tych dwóch odcinków nie było. E, no a dzisiaj środa, więc wracamy z Taką, myślę, podwójną porcją i dawką, bo kwadransie rano, a wieczorem transmisja Eucharystii i Modlitwy o Uzdrowienie, która już od, od godziny 18 będzie transmitowana tutaj, dostępna na kanale. Widzimy się w Warszawie, także kto może to przybywajcie, a kto nie może to łączymy się online. Ostatnie dni były trudnymi dniami dla wielu z Was, myślę, też dla, dla rodzin Waszych i naszych. Mówię tutaj o podtopieniach, powodziach, o tych wszystkich trudnych sytuacjach, które się zadziały. Sam mam rodzinę w prudniku na Opolszczyźnie w jednym z miast, które, które po prostu zalało, więc było to tym bardziej trudne doświadczenie, by widzieć, no, co się dzieje i też widzieć relacje z pierwszej ręki. No, i co? Słowo Boże nam mówi, że trzeba się modlić jeden za drugiego, ale mówi nam również o tym, by, by pomagać, by podchodzić. Bardzo praktyczny sposób do bardzo konkretnych potrzeb. Także ja też w opisie zostawiam Wam takie dwa sposoby wsparcia finansowego: jedno, jeden na Caritas, drugi e, bardziej konkretny, jedna z moich też e, dobrych, znajomych ma rodzinę, która ucierpiała, zrzutka została uruchomiona. Jeśli chcielibyście jedną albo drugą zbiórkę wesprzeć, to myślę, że będzie to bardzo cenne, bardzo ważne dla ludzi, którzy potrzebują dzisiaj pomocy. Także idziemy kochani do Bożego słowa. Chciałbym, byśmy otworzyli List Świętego Jakuba, drugi rozdział od 14 do 18 wersetu, i będzie to to, co chciałem powiedzieć, tak naprawdę w kwadransiku, którego nie nagrałem, bo nie było kiedy. I odpowiemy sobie dzisiaj właśnie na to pytanie, te dylematy związane ze zbawieniem, z zasługiwaniem na zbawienie. Co, co Boże Słowo mówi o zbawieniu? Czy zbawienie Dokonuje się zupełnie za darmo, czy zbawienie dokonuje się z uczynków? Jak zobaczyć, jak rozumieć fragment, który mówi jedno, a drugi fragment, który mówi drugie. Nauczanie Kościoła jest bardzo jasne, choć w historii możemy przeczytać, że różne akcenty były kładzione na, na ten temat i na to zagadnienie, ale przejdziemy sobie przez to, co mówi do nas dzisiaj Boże Słowo, by je właściwie zrozumieć. Ponieważ ten temat jest kluczowy, ten temat jest fundamentalny. Nie wiem, czy jest bardziej fundamentalny temat w życiu człowieka wierzącego, jak to, w jaki sposób dostąpi zbawienia i życia wiecznego. A zobaczcie, że naprawdę się o tym nie wie, i wiele odpowiedzi na to pytanie, czy można sobie zasłużyć na zbawienie, jest odpowiedziami błędnymi, przynajmniej z tyloma różnymi się spotkałem. Jakuba drugi rozdział, list świętego, Jakuba drugi rozdział od 14 do 18 wiersza. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brakiem codziennego chleba, a ktoś z was powie im Idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedźcie do syta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Także i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć: Ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi swoją wiarę bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. To jest fragment Świętego Jakuba, listu Świętego Jakuba, który mówi bardzo mocno o uczynkach o uczynkach, które, no właśnie, które co, które zbawiają czy nie zbawiają. Mówi bardzo mocno, czy sama wiara zdoła człowieka zbawić, jeśli nie ma w niej uczynków. Przejdziemy do drugiego fragmentu, zanim zaczniemy wgłębiać się w ten wątek i go sobie wyjaśniać, bo myślę, że to są wszystko bardzo mocno połączone ze sobą fragmenty i jeśli Słowo Boże stawia nam jakieś pytania, to również Słowo Boże na te pytania odpowiada. Dlatego warto jest czytać je w całości i w pełnym kontekście, by nie popełnić takiego błędu, że wyrywamy sobie coś z kontekstu i snujemy na ten temat wielkie nauczanie i teologię, a okazuje się, że Słowo Boże. Które jest po prostu w innym miejscu, uzupełnia nam to, czego tutaj żeśmy nie widzieli. Także zobaczcie, co mówi święty Jakub, również z ducha świętego, również z natchnienia Bożego. List do Efezjan, drugi, rozdział ósmy, werset do wersetu dziesiątego. Łaską, bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od Was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Można by było sobie powiedzieć, że jeden fragment to jedna skrajność, drugi fragment to druga skrajność. Z jednej strony święty Jakub mówi, czy może się człowiek zbawić z, samych, z samej wiary, jeśli nie ma w niej uczynków, a z drugiej strony czytamy, sama wiara zbawia. I łaską jesteśmy zbawieni tak, żeby się żaden człowiek nie mógł chlubić. Jak połączyć te dwie rzeczywistości? Wbrew pozorom odpowiedź jest bliżej niż nam się wydaje. Temat jest bardzo bliski, bo mam wrażenie, jakbyście sami sobie zrobili taki krótki research i zobaczyli, co się dzieje w naszej okolicy, w rzeczywistości. Być może w naszych domach, wśród dziadków, rodziców, w jakiej mentalności żyjemy. Mówi się często, wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby, do, żeby być zbawionym. Wystarczy, że będę dobrze czynił, dobrze żył, to dostanę kiedyś za te uczynki nagrodę. I w każdej prawdzie, znaczy w każdej takiej teorii jest trochę prawdy i w każdym z takich powiedzeń jest trochę sprawdy, więc dlatego ciężko to wszystko bywa, że, że, że jest do roze jak, jak rozeznać. Ciężko em, gdzieś to wszystko to sobie wycedzić właściwie, bo jest w tym powiedzeniu trochę prawdy, ale nie jest to prawda sama w sobie, i w w pozorom można się pogubić, idąc tego typu logiką i tego typu myśleniem. Dlaczego? I chciałbym Wam pokazać, co mówi Boże Słowo na ten temat. Temat wiary i uczynków. List do Efezjan kładzie nam bardzo mocno fundament na tym i na tej wierze, na, tym, na, tym, na tej prawdzie, że zbawienie jest. Za darmo. To znaczy, że Chrystus, który poszedł na krzyż dla naszego zbawienia, dla naszego odkupienia, i Chrystus przyszedł na świat po to, żeby pokazać człowiekowi, że człowiek sam się nie jest w stanie zbawić. Samo prawo, które było wcześniej, które poprzedzało Chrystusa, prorocy, którzy go zapowiadali, to nie wystarczyło żeby człowiek mógł się sam zbawić. W ogóle cały system ofiarniczy w Starym Testamencie, gdzie zabijano zwierzęta, by zmywać grzechy. Cały list do Hebrajczyków, albo duża jego część mówi o tym, że to nie wystarczyło, bo trzeba było ciągle zabijać zwierzęta i ciągle, ciągle, ciągle człowiek grzeszył i ciągle zwierzęta ginęły. Bo słowo Boże w Starym Testamencie mówi o, o tym, że karą za grzech jest śmierć i też o tym, że to krew zmywa grzech. Dlatego Żydzi też nie spożywali krwi i tak dalej. I tak dalej. Cała, cała jakby historia i teologia nie na dzisiaj. I w momencie, w którym przychodzi Chrystus, umiera za nas na krzyżu. Ewangelia zgłoszona, która mówi bardzo jasno, uwierz w Chrystusa, a będziesz zbawiony. Uwierz w Chrystusa, kto wierzy w Syna Człowieczego, ten nie idzie na sąd, sam Jezus o tym mówi. I jego ofiara, wiara w jego ofiarę daje nam zbawienie i przynosi zbawienie. Problem polega na tym, że my źle definiujemy słowo wiara, bo definiujemy je po ludzku tak po swojemu. Bo dzisiaj, kiedy spytamy się kogokolwiek, czy wierzysz, to każdy powie, że wierzy. Czy wierzysz w Boga, tak, wierzę w Boga. Wierzysz w co wierzysz, w absoluta. Każdy w coś wierzy i jakoś wierzy, ale czy taka wiara zbawia człowieka? Nie. I o tym mówi święty Jakub. Jakub nie mówi o tym, że wiara nie wystarcza, ale mówi o tym, że wiara, o którą chodzi Bogu, to wiara poparta uczynkami. To jest bardzo ważne. W naszej definicji wiary nie ma uczynków, w takiej bardzo podwórkowej wersji. Mówimy tak, wierzę, ale coś z tego wynika. No nie, ja wierzę, ale nie praktykuję, wierzę, ale nie chodzę do kościoła, wierzę, ale nie czytam Biblii, wierzę, ale nie przyjmuję sakramentów, wierzę, ale i tak dalej. Każdy sobie wymyśli swoje. Wierzę, ale mam inne podejście, wierzę, ale to i to. Taka wiara nie zbawia, bo to nie jest wiara w definicji biblijnej. Wiara w definicji biblijnej, wiara, która zbawia, która jest oparta o to, jak, rozumie, jak mamy to rozumieć, bo Słowo Boże nam to tłumaczy. To jest wiara, która Przyjmuje Boże Słowo i zaczyna postępować zgodnie z Bożym Słowem. I tak naprawdę o tym mówi nam Święty Jakub i Paweł w końcówkach tego, o czym piszą: Bo u Jakuba czytamy: Ale ktoś może powiedzieć: Ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi swoją wiarę bez uczynków, a ja ci pokażę swoją wiarę na podstawie moich uczynków. I o to Jakubowi Świętemu chodzi. Chcesz zobaczyć czyjąś wiarę? Zobacz jego uczynki. Ktoś mówi, wierzy? OK, pokaż mi teraz owoce twojej wiary. Czy tam jest miłość, czy tam jest cierpliwość, czy tam jest pokój, czy tam jest dobro, czy tam jest, tam jest Boża budowla, która stoi za twoją wiarą? Czy po prostu jest twierdzenie, wierzę, ale żyję sobie po swojemu? I to samo mówi tutaj święty Paweł. Jesteśmy jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych uczynków, które Bóg z góry przygotował, byśmy je pełnili. Tak naprawdę Paweł, Święty Paweł daje nam jeszcze takie objawienie, że kiedy uwierzyliśmy w Chrystusa i zaczęliśmy czynić dobre uczynki, to tak naprawdę te uczynki po pierwsze są dowodem tego, żeśmy uwierzyli, ale po drugie one były już przygotowane zanim żeśmy się nawrócili. Tak naprawdę nawracając się i przychodząc do Chrystusa Dostępując wiary w Chrystusa, my zaczynamy wchodzić w to przez nasze dobre uczynki, co było już dla nas dawno temu przygotowane. Czyli nikt się nie może chlubić tym, że czyni dobrze, bo to wszystko jest łaska. To wszystko jest coś przygotowanego nam wcześniej. To wszystko jest dar, który jest nam dany. I dlatego Paweł mówi: Nie możesz się chlubić, bo nie zostałeś zbawiony z własnej sprawiedliwości. Zostałeś zbawiony przez sprawiedliwość Chrystusa, przez Jego mękę, ofiarę i krzyż. I to jest fundamentalna prawda. Na tym trzeba budować, a mam wrażenie, że wielu z nas do tego jeszcze nie dochodzi przez brak wiedzy. A to jest przesłanie Nowego Testamentu. Kiedyś pamiętam, byłem na wywiadzie z takimi młodymi chłopakami, którzy robili kanał na YouTubie i zaprosili mnie do, do, do swojego kanału. Zadawali mi bardzo ciekawe pytania z takiej perspektywy trochę poza kościelnej, ale na tematy kościelne. I mówi, więc zadali mi takie pytanie: a co według Ciebie jest najbardziej taką nieznaną prawdą w Kościele? I ja im powiedziałem. Albo takim kłamstwem, które gdzieś się wplotło. O coś, coś w tym stylu mnie pytali. Ja mówię, myślę, że najbardziej nieznaną prawdą jest to, że nie da się samemu zbawić, że nie da się pójść do nieba, próbując sobie na nie zapracować dobrymi uczynkami. Dobre uczynki są ważne, ale nie, by sobie zasłużyć na zbawienie. Zbawienie dostajemy za darmo, a uczynki je tylko potwierdzają. To jest ta kolejność. Jeśli kolejność będzie odwrotna, jeśli nie będziesz wiedział, że zbawienie jest ci dane za darmo, to wszystko, co będziesz robił, będzie próbą zasługiwania sobie na to, na co się nie da zasłużyć. Nie da się zasłużyć na zbawienie. Dopiero kiedy przyjmujesz to zbawienie, które jest w Chrystusie. On ci daje łaskę, Bóg ci daje łaskę, by te wszystkie rzeczy wypełnić, by te wszystkie rzeczy zrobić, bo o swoich siłach nie jesteś w stanie wykonać Boże, Bożej wody dla swojego życia. Zobaczcie, jak bardzo zależni jesteśmy od Bożej łaski. I to jest fundament, tak jak sobie powiedzieliśmy, ale za tym idzie pewna mentalność, która wtedy powinna być we właściwy sposób uformowana. Powinniśmy się formować dalej. I Słowo Boże nam o tym mówi, że jest pewne zagrożenie, nawet jeśli to już skumamy, nawet jeśli to zrozumiemy, nawet jeśli to już łykniemy i będziemy wiedzieli, że łaską jesteśmy zbawieni do dobrych uczynków, że to nieodwrotnie. Słowo Boże nam mówi o tych dwóch skrajnościach w postawach życia, bo możemy żyć taką postawą życia, jedną skrajną, że teraz wszystko to łaska, albo, albo pójść w taką drugą skrajność, że teraz ja sobie muszę na wszystko zasługiwać, już będąc w tym nowym życiu, ja muszę robić, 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 bo przecież to jest mój dowód, że jestem zbawiony. I teraz. Jakie są zagrożenia w jednej i w drugiej rzeczywistości? Kiedy pójdziemy w totalną skrajność, że wszystko jest łaską, możemy dojść do takiej dziwnej mentalności, że ja mogę sobie grzeszyć, ja mogę sobie robić, ja mogę teraz robić wszystko, bo Chrystus już za wszystko zapłacił i jestem totalnie wolny od jakiejkolwiek oceny, bo jeszcze będziemy cytować, że nie ma potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie z listu do Rzymian 8 rozdziału z pierwszego wersetu. I będziemy sobie tak żyli w łasce, nie chodząc do kościoła, nie chodząc na spotkania, nie będąc we wspólnocie, modląc się, kiedy chcę, chcę, nie chcę. Poszczę, modlę się tam, robię czy nie robię. Wszystko jedno, bo łaska mi wystarczy. To jest bardzo niebezpieczne i wielu ludzi odpłynęło od Boga właśnie to, przez taką mentalność. A druga skrajność, którą, którą my bardzo często mamy, jest właśnie mentalnością zasługiwania mentalnością, jak to święty Paweł powie, przekleństwa prawa. Na czym polega przekleństwo prawa w mentalności swojej? Że ty myślisz, że to, co zrobi Bóg, jest oparte o twoją sprawiedliwość, czyli o to, czy jesteś dobry, czy niedobry? Na zasadzie takiej, że jak dzisiaj będę dobrze sobie żył, to Pan Bóg na pewno mnie wynagrodzi dzisiaj, a jak mi się noga powinie, to jeszcze mnie ukaże. I żyjemy w, takim, w takiej mentalności prawa. Potępienie i usprawiedliwienie zależne ode mnie. I teraz, co jest właściwym podejściem? Właściwym podejściem jest to, że ufam całkowicie Bożej łasce. Choćbym dzisiaj ewangelizował przez cały dzień i miał ewangelizować przez trzy tygodnie, to nie jest żadna moja zasługa, bo to jest łaska. I ja nie biorę tego jako jakiś taki teraz sposób na przekupienie Pana Boga, by mi coś dał. Nie. Ja wiem, że mam wszystko za darmo, dzięki Bożej łasce. I teraz wiem, że to, że się napracowałem, nacharowałem, kiedyś mnie Bóg za to nagrodzi. Ale to nie jest mój jakiś taki właśnie transakcyjny sposób na podejście do Pana Boga. Ufamy łasce, ufamy, że wszystko Chrystus zrobił za nas, ale potrzebujemy wiedzieć, że nasza wiara, prawdziwa wiara, będzie wydawała dobre owoce. Polegaj na łasce, chwal Boga w czynach, które czyni przez Twoje życie, ale nigdy nie traktuj ich jako jakieś przekupstwo przed Panem Bogiem. Bo to jest naprawdę częste, kiedy idziemy się modlić. A przecież modliłem się, Pompejanka tyle razy, tyle już się odklepywałem, tyle robiłem i co. I obrazisz się na Pana Boga. Dlaczego? Bo polegałeś bardziej na modlitwie niż na nim. Takie niuanse potrafią naprawdę przekierować, przesterować nasze życia. Tyle pościłem i nic. Ufaj bardziej Bogu niż Twoim postom. Trzeba pościć, dobrze jest pościć, dobrze jest dawać dziesięciny, dobrze jest dawać się mużny, dobrze jest się modlić, trzeba się modlić. Ale nie polegaj na tym, polegaj na Chrystusie i na jego łasce. A to niech będzie twój styl życia i Bóg wie, kiedy odpowiedzieć. To są rzeczy bardzo ważne, mocne, czasem trudne do zrozumienia, ale mam, mam nadzieję, że udało mi się to jakoś przełożyć na, na nasze codzienne życie i chcę się modlić, żeby. To, to słowo przyniosło nam wolność w naszym naśladowaniu Chrystusa, duchu święty. Proszę Cię, by to słowo stało się dla nas życiem, źródłem życia, i by to, co wydaje się i wydawało się trudne i skomplikowane, niech stanie się proste. Niech jarzmo i ciężar, który nosiliśmy przez to, że myśleliśmy, że trzeba ciągle zasługiwać, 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 byśmy mogli dzisiaj zrzucić z naszych ramion i przyjąć łaskę, która nas uwalnia. I to łaska czyni nas bożymi dziećmi, to łaska czyni nas godnymi, to łaska sprawia, że zasługujemy na wszystko, co nam dajesz. Niech Twoja łaska nas prowadzi, niech Twoja łaska nas wypełnia dzisiaj i, i niech nasze serca będą Boże pełne Twojej miłości, obecności, miłości do Ciebie, ale też do innych ludzi. O to się modlimy, o to Cię Panie proszę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Niech tak się stanie, kochani, widzimy się już niebawem. Jeśli jesteście ze mną w środę, to wieczorem transmisja, a jeśli nie, to zobaczycie sobie nagrania. Jeśli będziecie oczywiście chcieli. Pozdrawiam was serdecznie. Z Bogiem trzymajcie się mocno i pomagajmy tym, którzy naprawdę dzisiaj najmocniej tej pomocy potrzebują. Z Bogiem, pa.